Efekty wszystkiego jest okej. No. Ojejku. Do zrobienia ciągle tyle mam. To nie czas na bzdury, bo ja inaczej widzę świat. Miasto pogania nas, ludzie chcą wszystko mieć. A ja wiem dokładnie, czego pragnę, zbliża mnie do tego każdy dzień. Udało prawie się osiągnąć cel. Mówią mi, że oszalałam, a ja mam to gdzieś. Droga to niełatwa, przez wiatr i deszcz. Zaraz nie pokona się, udało prawie się. Ła, ła, ła. Jestem żaba. Kiedyś mi powiedział tato, że może spełniać sny. Ale nie czekaj na to, tylko pomóż im. Bo gdyby nikt nie chciał pomóc mi, ja ciągle, wiele, ciągle, ciągle mam. Nagle któregoś dnia wygra mi, zadziwię świat, udało prawie się osiągnąć cel. Mówię długo tam, gdzie chcę, udało prawie się. I ja to wiem. Chociaż droga to niełatwa, próbować nagle biec, ale nie mam więcej oprócz moich marzeń, nie poddam się. Osiągnę cel, tak ja to wiem. Ła, ła, ła. Dzisiaj jestem jako żaba. Ła, <laughs> ła. Nagrywałeś to, wiem. <laughs>